Montaż listwy startowej z P C V. Na wysokości dolnej krawędzi systemu zamocować wypoziomowaną listwę startową, która będzie podparciem dla pierwszego rzędu płyt styropianowych. Można również zastosować listwę startową ze stali kwasoodpornej. Montaż taśmy rozprężnej do uszczelnienia okna. W celu dokładnego wykonania uszczelnienia okna należy przykleić odpowiednią taśmę rozprężną do ramy okiennej. Następnie przykleić do ściany pas siatki standard, która będzie wywinięta na styropian. Starannie przykleić do ściany płyty styropianowe, stosując metodę ramki i placków. Po wyschnięciu warstwy izolacyjnej, to jest po dwudziestu czterech godzinach, wywijamy siatkę i przyklejamy do powierzchni styropianu przy użyciu zaprawy klejącej. Następnie przystępujemy do zatapiania siatki na powierzchni styropianu.